Zanim pochylimy się nad Bożym Słowem, to pozwólcie, że w dwóch słowach, tak jak mnie proszono tutaj, powiem o tym miejscu, a dokładnie o historii tych miejsc, takich miejsc, miejsc świętych w naszej diecezji. Skąd wzięli się unici? Kim byli? Żeby dobrze zrozumieć, skąd wzięli się ci nasi bracia unici, trzeba sięgnąć daleko, aż do ostatniej wieczerzy. Jezus, modląc się, będąc z apostołami razem przy jednym stole, polecił ich Panu Bogu, mówiąc: spraw, aby wszyscy stanowili jedno. On wiedział doskonale, że Kościół musi opierać się na jedności. Zwróćcie uwagę, moi drodzy, że nie modlił się o mądrość dla Piotra, nie modlił się o silną wiarę dla apostołów, tylko o jedność. Dlaczego? Bo nie jest istotą Kościoła, moi drodzy, żeby się chełpić mądrością. To, że ja skończyłem seminarium i parę egzaminów więcej zaliczyłem, aniżeli wy z teologii, to wcale nie znaczy, że mam się tym chełpić. Ja mam tym po prostu służyć. Wy macie prawo do tego, żebym ja, jako wykształcony z teologii, mówił wam o Panu Bogu. A wy macie obowiązek tego słuchać. Słyszeliście w dzisiejszym pierwszym czytaniu? Może powiecie, przyjechał i tu się wymądrza od razu. W pierwszym czytaniu jest bardzo wyraźnie napisane. Lud ma mieć świadomość, że prorok jest wśród nich. Czy go będą słuchać, czy nie, to inna sprawa. Ale mają mieć świadomość, że prorok jest wśród nich. I wracamy teraz do ostatniej wieczerzy. Jezus modlił się, żeby wszyscy stanowili jedno. I na początku ta wspólnota była fajna. Rzeczywiście była jednością. Dzielili się, czytajcie Dzieje Apostolskie, moi drodzy, a zobaczycie, dzielili się tym, co mają. Nikt nie mówił, że posiada więcej od drugiego, a ci, co mieli dużo, sprzedawali majątki, kładli u stóp apostołów i wszyscy fajnie ze sobą żyli. Ale już w tym momencie pojawiła się taka myśl, a może to by troszeczkę Panu Bogu, a resztę sobie, zaczynały się kombinowania. I wtedy ci, którzy tak postępowali, którzy nie chcieli wejść w ducha Kościoła, niestety odchodzili. Co robili, odchodząc od Kościoła? To samo, co dzisiaj się robi. Co robi człowiek, który wychodzi z kancelarii, gdy nie dostaje zaświadczenia na rodzica chrzestnego? Co powie, że jest niedobry? Co powie, że proboszcz mu nie dał, bo żyje z drugą żoną? Nie. On powie, a to skubaniec, no, uparł się na mnie. A proszę bardzo, ten proboszcz to innych, jednych traktuje tak, drugich inaczej. Czy widzieliście, żeby ktoś się przyznał, powiedział, że no niestety, ale nie nadaje się na rodzica chrzestnego, dlatego proboszcz mi nie dał zaświadczenia. Zobaczcie, to samo dzieje się i wtedy. I oni odchodząc z tego kościoła mówili, my to jesteśmy dobrzy, tamto to są B, my jesteśmy dopiero prawowierni.
Do czego, dlaczego powiedziałem to prawowierni? Dlatego, że, moi drodzy, w tysiąc pięćdziesiątym czwartym roku ci tak zwani prawowierni odeszli od wspólnoty Kościoła. Utworzyli schizmę. tysiąc pięćdziesiąty czwarty rok. Powstała schizma wschodnia. I co to znaczy? To znaczy, że Kościół na te dwie części się rozpadł. Oczywiście po drodze było jeszcze wiele grup mniejszych, ale ta była największą bolączką dla organizmu, któremu na imię Kościół. Ale z jednej i z drugiej strony byli ludzie mądrzy, którzy mówili zaraz, zaraz, a Jezus co nam mówił? My tu jesteśmy prawosławni, my tu jesteśmy katolicy, a Jezus co mówił? Mamy być jedno. Więc próbowano połączyć te kościoły. Ale wy wiecie, moi drodzy, jak łatwo jest popsuć. Jak się łatwo z mężem pokłócić. Jak łatwo doprowadzić do tego, że żona się nie odzywa dwa dni. Bardzo łatwo. Ale naprostować to, o, wcale nie jest proste. I dlatego też do dnia dzisiejszego niestety musimy się bić w piersi i powiedzieć, moja wina. Do dnia dzisiejszego nie ma jedności Kościoła. Chrystus mówił wyraźnie, aby byli jedno. A my co robimy? A no właśnie. A my niestety jedno nie jesteśmy. Dlatego taką jaskółką jedności Kościoła była Unia Brzeska, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąty szósty rok, podpisana w Rzymie, ale ogłoszona w Brześciu. I teraz uwaga, moi drodzy, na mocy Unii Brzeskiej prawosławni wrócili do Kościoła katolickiego, czyli do Kościoła powszechnego, ale zachowali swoją liturgię wschodnią. I teraz znowu, nie mylić z prawosławną, bo nie ma liturgii prawosławnej. Jest liturgia wschodnia. Co to znaczy? Na początku Piotr założył kościół w Rzymie, a Andrzej w Grecji, prawda? To, że nie mieli ze sobą kontaktu, to jeden modlił się według, powiedzmy, kanonów wschodnich, a drugi według kanonów zachodnich. I okazało się, że liturgia wschodnia różni się od liturgii zachodniej. Dzisiaj chcecie to Państwo zobaczyć, to zapraszam do Kościoła rzymskokatolickiego, chociażby do naszych Kolembród. Tak wygląda, tak wygląda liturgia rzymskokatolicka. I zapraszam do, Kos-, do Kostomłot. Może nie mam prawa zaprosić, ale myślę, że ksiądz Zbyszek się nie obrazi. I tam jest liturgia wschodnia. Nie prawosławna, wschodnia, moi drodzy. I dlatego też ci, którzy z prawosławia wrócili, zachowali swoją liturgię. Liturgię wschodnią, liturgię grecką, dlatego często zamiennie nazywamy grekokatolicy i unici. Czym różnią się grekokatolicy od unitów?
Na pierwszy rzut oka niczym. Historycznie tylko. Grekokatolicy od Andrzeja po dzień dzisiejszy, a unici, którzy wrócili z prawosławia. Czyli ci, którzy wrócili do jedności wspólnoty Kościoła. I teraz patrzcie, co się dzieje, moi drodzy. Ci właśnie unici, tutaj na pasie wschodnim możemy powiedzieć, że Bug był takim kręgosłupem, a to z jednej, z drugiej strony powstały parafie unickie. Cudownie się pracowało. Katolicy współpracowali z unitami, było ekstra. Co się zmieniło? A co, do, dlaczego, dlaczego dochodziło do tego, że tutaj po lasach się gromadzili ludzie? Ano do tego, że weszła polityka. Stara zasada rzymska mówiła, czyja wiara, czyja władza, tego religia. Carowie, panowie w Moskwie zawsze uzurpowali sobie prawo do tego, żeby mieć tytuł cesarza, cesarza rzymskiego. W związku z tym chcieli to samo wprowadzić tutaj. Czyja władza, tego religia. Dopóki, moi drodzy, historycznie te ziemie były polskie, nic nie mógł zrobić car. Ale pamiętacie historię? Pierwszy zabór, drugi, trzeci. Polska ginie z mapy świata. I co się wtedy dzieje? Okazuje się, moi drodzy, że car wprowadza swoje prawa tutaj. Moja władza, moja religia, sprawa załatwiona. I komu najbliżej było, moi drodzy, do prawosławia? Tych, którzy wrócili, nie? Dlatego też unici byli na ostrzu noża zawsze u cara. Niestety, moi drodzy. I dlatego ci prości ludzie, którzy tutaj mieszkali na tych ziemiach, oni powstrzymali swoją postawą albo powstrzymywali swoją postawą ataki cara. To nie tylko, moi drodzy, chcecie czy nie chcecie. Tu był z góry prikaz i sprawa załatwiona. I teraz z początku to była taka metoda. A spróbujmy zachęcać ich. Unici, słuchajcie, przejdziecie tutaj, dostaniecie od cara i tak dalej, i tak dalej. Popatrzył car, że to nic nie daje. Dlatego też postanawia inaczej. Do kościoła unickiego wprowadzić księdza prawosławnego. Ksiądz prawosławny nawróci wszystkich do wspólnoty prawosławnej i już będzie z parafii unickiej parafia prawosławna. Unici bardzo szybko to przejrzeli i dlatego też bronili swoich kościołów. Moi drodzy, nie wiem, czy znacie, pewnie znacie Pratulin, a obok Pratulina jest Krzyczew. Krzyczew to taka kapliczka, kościół taki najbliżej postawiony rzeki Bug. Jeżeli nie byliście Państwo, to zachęcam do odwiedzenia tego miejsca. W Krzyczewie był chrzczony Wincenty Lewoniuk, jeden z trzynastu męczenników z Pratulina. I teraz ksiądz w Krzyczewie był prawosławny. Przyszedł prawosławny. Ksiądz w Pratulinie, ksiądz Kurmanowicz, był katolikiem. I ksiądz, i ksiądz z prawosławia, bardzo łatwe nazwisko zapamiętania dla rocznika powyżej pięćdziesięciu lat, bo kiedyś był taki rzecznik prasowy rządu, Urban się nazywał, prawda? Pamiętacie go?
Z Uszów też pewnie. No i ten ksiądz Urban przychodził do Pratulina, żeby namawiać tego księdza. Mówi, słuchaj, jak nie przejdziesz na prawosławie, ludzie będą prześladowani, ludzie będą niszczeni. W związku z tym przejdź na prawosławie. Ksiądz Kurmanowicz nie chciał przejść na prawosławie. Wolał opuścić parafię i odejść z parafii. Notabene, kiedy odszedł z parafii, został aresztowany. Ślad o nim zaginął koło Siedlec. Najprawdopodobniej zginął w więzieniu siedleckim. Trudno jest powiedzieć, nie ma na to jakichś tam dowodów pisanych, ale tak wszyscy uważają. I on przychodził, ten Urban, i namawiał. Kiedy ludzie zobaczyli, że on namawia, to słuchajcie, on przez Bohukały nie mógł przejść. Musiał nad Bugiem chodzić tamtędy, bo ludzie nie chcieli go przepuścić, tego księdza prawosławnego. Tak bronili swojej wiary. I teraz co się okazuje? Okazuje się, że przychodzi nakaz, proszę bardzo, dwudziestego czwartego styczeń tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty, tysiąc osiemset siedemdziesiąty czwarty rok. Przychodzi ksiądz prawosławny objąć parafię w Pratulinie. Tydzień wcześniej w Drelowie. Identyczna sytuacja. Co się dzieje? Ludzie bronią swojej świątyni. Kiedy bronią swojej świątyni i ksiądz widzi, że nie może objąć parafii, wraca z powrotem i następnego dnia przychodzi z oddziałem wojska. I wojsko robi masakrę w kościele. Zabija, to już wiemy, trzynastu zabitych, stu osiemdziesięciu rannych i tu, i tu. I wtedy, moi drodzy, dzieje się rzecz straszna, bo kościół zostaje przejęty przez księdza prawosławnego. Co ludzie robią? Nie idą do kościoła, ale wtedy zaczynają, moi drodzy, organizować tak zwane misje. I to jest to miejsce święte, moi drodzy. To jest to miejsce, gdzie oni organizowali misję, czyli spotkanie z kapłanem. Kapłani przychodzili, ksiądz, prawos- ksiądz przychodził szczególnie z Galicji. Ja jak dwa lata temu głosiłem kazanie w tym telewizyjnym, w tej telewizyjnej mszy świętej z Krakowa, z Łagiewnik, podziękowałem księdzu kardynałowi i wszystkim kapłanom, którzy stamtąd z Krakowa, z Galicji przychodzili tutaj. Tutaj, po tych ziemiach, on chodził gdzie w ciągu dnia przebrany za kupca, za rzemieślnika po targu, a nocami szli do lasu i odprawiali mszę świętą. A nocami pod osłoną nocy siadali do kratek konfesjonału i godzinami, godzinami spowiadali. A jak na misję jechali, to radzę, moi drodzy, Władysław Reymont z ziemi chełmskiej. Bardzo cieniutka książeczka do przeczytania. Pięknie opisane. I co tam pisze, pisze Reymont? Że na misję to jechali tak. Jechali yy, wpierw Wspólnie chłopy zbierali się na jakiś tam wóz, ale nie mogli już razem jechać, bo wiadomo, że władze carskie zaraz ich tam wyczują. W związku z tym jechali z różnych stron. Później były słynne przejazdy przez stodoły. Stodoły, wierzeje się otwierały, wjeżdżała, yy, wjeżdżał wóz, później drugie wierzeje się otwierały i jechali dalej. Gdy śledzono ich, to zatrzymywano się na wierzejach tutaj, dalej nie jechano. Moi drodzy, i w nocy, i w nocy przyjeżdżali, aby słuchać Bożego Słowa, aby przystępować do sakramentów świętych. Pamiętam, jak czytałem tę książkę, jak Władysław Reymont pisze, bo zabrano go na tę misję. Mówi, w pewnym momencie, oczywiście czujki były porozstawiane wszędzie, w pewnym momencie wystawienie Najświętszego Sakramentu i idzie echo, idzie głos, jadą kozacy. I mówi, rozgląda się, a nikt się nawet nie ruszył. Wszyscy wpatrzeni w świętą hostię, wszyscy wpatrzeni w Jezusa Chrystusa i powtarzają tylko sobie cicho, a niech przyjadą nas wezmą, ale stąd się nie ruszymy, od Chrystusa się nie ruszymy. Moi drodzy, to są wielcy ludzie. Ich dzisiaj właśnie przychodzimy tutaj, aby czcić, a inaczej mówiąc, aby podziękować Bogu, że my nie jesteśmy przypadkowi, zrzuceni z księżyca. My nie jesteśmy ludźmi, którzy przypadkowo się tutaj na tym terenie znaleźli. My jesteśmy spadkobiercami ludzi świętych. Moi drodzy, jesteśmy spadkobiercami ludzi świętych. I dlatego też i my mamy zadane to, aby być świętymi. Oczywiście, gdy patrzymy na współczesny świat, możemy powiedzieć, troszeczkę chyba się pokręciło tym ludziom współcześnie. No ale powiedzcie, czy nie może się ludziom pokręcić współcześnie? Zobaczcie, co się dzieje w naszym narodzie. Zobaczcie, czy nie może się ludziom pokręcić? Patrzcie, nasz premier przyjmuje medal z rąk kanclerz sąsiedniego narodu. Medal imieniem człowieka, który walczył z polskością. No to powiedzcie, jak człowiek patrzy na to, to myśli tak. Albo zwariował Polak, albo kpi sobie kanclerz Niemiec. Jak można przyjąć taki medal? Wyobrażacie sobie, czy któryś unita przyjąłby medal imieniem cara? Wątpię w to. Powiedzcie mi, czy którykolwiek więzień obozu koncentracyjnego przyjąłby medal imieniem Hitlera? A w wolnej Polsce coś takiego się dzieje. Śmiechu warte, prawda? Rozglądamy się i mówimy, dlaczego nas tak mało tutaj? No dlatego, że podstawą chyba jest ogłupienie polskiego narodu. Jak taka młodzież, patrząc na to, może później myśleć o historii? Moi drodzy, nie może myśleć o historii, rzeczywiście. A zobaczcie, co się teraz dzieje. Lekcje historii zabierają, bo mówią, że pieniędzy nie ma. Czy wszyscy mamy być matematykami? Nie.
Jeden ma zdolności, drugi nie. Czy każdy z nas ma być lekarzem? Też nie. Jeden ma te zdolności, predyspozycje, drugi nie. Czy wszyscy musimy być księżmi? Nawet by było niewskazane. Ale czy wszyscy mamy być Polakami? Pewnie, że tak. Wszyscy mamy być Polakami i patriotami. A skąd będziesz patrioto? Skąd będziesz Polakiem, powiedz, jak nie będziesz znał historii? Ja, stary chłop, pięćdziesiąt lat już skończyłem, moi drodzy, i dopiero w ubiegłym roku dowiedziałem się, że był hołd ruski. Hołd ruski. Hołd pruski to nam tłumaczyli, o, wiele razy, ale o hołdzie ruskim nikt tam nie mówił. Moi drodzy, Polacy na Kremlu królowali. I z tego Kremla, moi drodzy, władców przyprowadzili do Warszawy, aby pokłonili się naszemu królowi. A wiecie, dlaczego kolumna Zygmunta jest postawiona w Warszawie? Z jakiej okazji? Ciekawe, czy jak pojedziecie do Warszawy, zapytacie przewodnika, czy ktoś wam powie. Czy dlatego, że ten król, który tam stoi na górze, był wybitnym królem? Nie był wybitnym królem. Dlatego, że odebrał hołd ruski, moi drodzy. Dlatego stoi ta figura. Dlaczego się o tym nie mówi? Dlatego, aby nie wytwarzać atmosfery patriotyzmu w naszym narodzie. Lepiej niech się rozjadą po całym świecie, prawda? Zachodzę po kolędzie do jednej swojej babci, a ona mówi do mnie tak. Oj, proboszczu, mówi, ja to się z proboszcza śmieję, jak proboszcz mówi, że nasza parafia to taka duża, nie? Ja mówię, dlaczego pani się śmieje? A bo u mnie w domu zameldowanych jest trzynaście osób, a ja mieszkam sama. A gdzie reszta? No właśnie, a reszta na zmywakach. Na zmywakach w Anglii, na truskawkach, na zachodzie. Dlaczego tak się dzieje? Oczywiście możemy powiedzieć bieda. Pewnie, że bieda. Ale przede wszystkim, moi drodzy, nic z tym nie robimy. Nic z tym nie robimy. Czy wiecie, ile jedno miejsce na Stadionie Narodowym kosztowało wyprodukowanie jednego miejsca? trzydzieści dwa tysiące złotych. Jedno miejsce na stadionie. Ja nie mówię, że to źle. Stadion powinien być. Ale pamiętacie, jak był Ojciec Święty? Jak krzyczano, proszę, ile to pieniędzy, ile to przedszkoli można by było postawić, a tu katolicy się wygłupiają, stawiają ołtarze i tak dalej. Ale te ołtarze to katolicy stawiali za swoje. A wy pojedziecie na Stadion Narodowy? Kto z was był na Stadionie Narodowym? Ja jeszcze nie. Przejeżdżałem kilka razy obok. I podejrzewam, że może i nie pojedziemy nawet. Ale przecież to z naszych podatków zostało postawione. Czy ja mówię, że to jest źle? Nie mówię, moi drodzy. Tylko mówię o proporcji. O proporcji. Polacy nie znają swojej historii. Zabierają im lekcje historii, żeby Polak nie wiedział, kim jest.
I dlatego, moi drodzy, takie miejsca są zapominane. Dobrze, żeście przyszli. Cieszę się bardzo. Również jestem wdzięczny waszemu księdzu proboszczowi, że mnie zaprosił, bo muszę się uderzyć w piersi. Też nie byłem tutaj. Dziesięć lat byłem kustoszem w sanktuarium w Pratulinie, a tutaj nie byłem. Też się wstydzę. Ale dzięki waszemu proboszczowi mogę tutaj być. I mogę z tego miejsca nie tylko modlitwę do Pana Boga wysyłać, ale też świadomość, że chodzę po miejscu świętym. Moi drodzy, i dlatego źle się dzieje w naszej ojczyźnie. Nie pamiętamy historii. Wyrugowany jest język polski. Język polski coraz mniej. Aby tylko Polak znał to, co konieczne, grunt to angielski. Znowu, czy źle, że znamy angielski? Pewnie, że nie. Dobrze, że znamy angielski. Ja jeżdżę troszkę po świecie i wiem, że z językiem angielskim, język angielski jest potrzebny, bo trzeba się wszędzie dogadać jakoś tam. Lepiej, gorzej, ale trzeba się dogadać. Ale jeżeli w hotelu, moi drodzy, jest dwieście, trzysta Polaków, a wszyscy mówią po angielsku, yy, powiedzmy z obsługi hotelowej, nikt nawet nie próbuje po polsku mówić, Polacy nie mówią po polsku, tylko mówią po angielsku, to czy to jest dobrze? No właśnie. Dlatego, moi drodzy, w tym miejscu jesteśmy, w miejscu świętym. I gdy dzisiaj uświadamiamy sobie, jak bardzo potrzeba nam tutaj być, jak bardzo potrzeba nam wspominać to miejsce święte, to powiedzmy sobie wyraźnie, musimy, moi drodzy, powiedzieć sobie, ja muszę o tym miejscu powiedzieć swoim najbliższym. Ja muszę o tym miejscu przekazać, to historię o tym miejscu przekazać swoim wnukom, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli my tego nie, nie zrobimy, to kto zrobi? Historia to przykryje i będzie tak jak teraz na Zachodzie. I jak będzie w Stanach. Polskie obozy koncentracyjne. Już po sześćdziesięciu latach. A co będzie po stu? Rosja i Niemcy dbają o swój wizerunek, żeby Polakom zepchnąć obozy nie tylko na kark, ale i na sumienie. Moi drodzy, jeżeli nie będziemy o to dbali, o historię nie będziemy dbali, o polskość nie będziemy dbali, to będą z nami robić, co będzie im się tylko żywnie podobać. Czy w związku z tym mamy narzekać? Nic z tego. Unici byli w gorszej sytuacji niż my dzisiaj i nie narzekali. Co robili? Wołali do Pana. Przyślij nam księdza. Przyślij nam proroka. To, co w dzisiejszym pierwszym czytaniu. To jest lud, który nie zawsze chce słuchać. To jest lud, który nie zawsze chce według tych przykazań żyć. To już było za proroka Ezechiela, moi drodzy. Dzisiaj też tak jest. Łatwiej powiedzieć, że ten ksiądz to ma słabości, że pali papierosy, że pije, tamte kobiety to jego na pewno, bo to ksiądz to wiadomo, musi latać od razu za babami, nie? To dużo pieniędzy bierze, aby tylko sprofanować jego. Ale jego naczelnym zadaniem, moi drodzy, jest stanąć pośród was i mimo, że go obrażacie, To on i tak będzie głosił Słowo Boże. Bo prorok musi być pośród was. Jeżeli nie będzie proroka, moi drodzy, to będzie naprawdę bardzo źle. Unici tego doświadczyli. Oni nie mogli mieć proroka, bo władza im zabrała. Ale organizowali sobie, aby przyszedł. Dlatego i my dzisiaj, moi drodzy, dziękujmy Panu Bogu za dar tych unitów, za dar tych ludzi, którzy poprzedzili nas. Z drugiej strony dbajmy o historię. Następnie pamiętajcie, że jesteśmy ludem świętym. I nie pozwólmy sobie wmówić, że jesteśmy byle jacy. Nie pozwólmy sobie powiedzieć, że my jesteśmy jakąś tam drugą czy trzecią kategorią, takie Polaczki gdzieś tam i tak dalej. Mamy swoją godność, mamy swój język, mamy swoją kulturę, tradycję, mamy swoją, moi drodzy, wielkość. Zobaczcie, dzisiaj, no nie zobaczycie, ale dzisiaj w naszej parafii jest misjonarz z Syberii, mój kolega, ksiądz Andrzej Dupleski. Przyjeżdża, aby głosić Boże Słowo u mnie. No a my ze swej strony chcemy wesprzeć jego misyjną działalność. I on mówi tak, że kiedy tam w Rosji jest mecz Polska-Rosja na przykład, w siatkówkę, to on mówi, z młodzieżą spotyka się i mówi tak, no i kto wygrał? Jak wygrali Rosjanie, to no wiadomo, my. A jak wygrali Polacy, to co Rosjanie mówią? Ale poprzedni mecz wygraliśmy. Oni w ogóle nie mówią o porażce. W ogóle. Tak mają w sobie już, że są wielcy, włożone w nich to, że oni są wielcy. Moi drodzy, ja nie chciałbym, abyśmy my jako Polacy byli właśnie tacy nos do góry i zadarci. Ale też nie mamy czego się wstydzić. Nasi praojcowie, chodząc po tej ziemi, wykuli wielkość i świętość tej ziemi. A my mamy obowiązek przejąć i przekazać dalej. Na ile będziemy dali rady? Nie wiem. Wiem jedno. Jeżeli będziemy z Panem Bogiem, jeżeli Jezus Chrystus będzie pośród nas, damy radę. Jeżeli Chrystusa odepchniemy, pójdziemy swoją drogą, to pójdziemy na manowce. I jak obudzimy się pewnego dnia, byle jacy, to później będzie bardzo ciężko wrócić do normalności. Błogosławieni męczennicy, ci, którzy ginęli i na tym miejscu, i na innych miejscach, prosimy was, wypraszajcie u Boga dla nas silną wiarę, abyśmy dobrze czuli się we wspólnocie, któremu na imię Kościół, aby ten Kościół był naszym domem, abyśmy w tym domu potrafili gromadzić się i pod jednym Ojcem, Bogiem, który jest w niebie, wędrować prostą drogą ku zbawieniu. Amen.